Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie wszystkich. Cóż można powiedzieć o meczu? Przede wszystkim no szkoda, że nie dane nam było rozgrywać tego meczu 11 na 11, bo wtedy moglibyśmy się przekonać o wartości obydwu drużyn. Na pewno ten początek zdecydowanie należał do Widzewa i tu możemy się cieszyć, że nie straciliśmy tej bramki. Sytuacja kontrowersyjna z Wojtkiem, bo wszyscy znają tego zawodnika i wiedzą, że jest to ostatnia osoba, która chciałaby coś symulować i zawsze gra bardzo ambitnie. No i to trochę jak gdyby skomplikowało sytuację, ale wbrew pozorom no, druga połowa była do przyjęcia w naszym wykonaniu. Mogliśmy pokusić się nawet o zdobycie bramki. Także no, z tego punktu musimy być zadowoleni, gdyż skończyliśmy ten mecz w 9. Tak na koniec, bo nigdy nie oceniam pracy sędziego, ale trenerów, zawodników, jeżeli nie ma wyników, jeżeli coś źle robią, to zazwyczaj zmieniają. Natomiast widzę, że w tym środowisku, jak ktoś nie czyni postępów, no to w nagrodę zostaje sędzią międzynarodowym. To jest trochę takie frapujące.
Wspomniał, że mecz lepiej wyglądał 11 na 11. Ja się z tym zgodzę, ponieważ Widzew w pierwszej połowie chciał dobrze rozgrywać piłkę, a Ruch przede wszystkim nie nastawił się na kontratak, ale chciał też grać i zdobywać bramki. I to było widoczne było w postaci akcji. Natomiast druga połowa, no troszeczkę przespaliśmy ją, przede wszystkim dlatego, że Ruch dobrym ustawieniem spowodował, że mieliśmy problem w rozegraniu. Zazwyczaj tak jest, jak zespół przeciwnika dostanie czerwoną kartkę, potrafi się ustawić, potrafi się zmobilizować, no i przez to mieliśmy sporo problemów, żeby rozegrać, a przede wszystkim, żeby dobrze zakończyć akcję strzału. Dziękuję. W imieniu trenera Michniewicza chciałem oczywiście podziękować drużynie za zaangażowanie, no i grę do ostatniej minuty. Niestety szkoda tylko, że nie zdobyliśmy bramki.
Mieliśmy więcej na pierwszej połowie. Oni byli jeden mniej i po 30 minut to był bardzo dobry moment dla nas, jeszcze raz szkoda, no ale to jest punkt, jedziemy dalej, myślimy na następny mecz. Mamy przynajmniej minuty teraz będziemy robić 3 punkty, które dla nas są bardzo ważne.
Dziękuję bardzo.